Za nicą śmierci mury i parkany i mocne ściany. Za nicą śmierci mury i parkany i mocne ściany. Niechaj postawią zamki niezdobyte, niechaj fortece stawią znamienite. Śmierć z błotem miesza marmurowe gmachy i złote dachy. Śmierć z błotem miesza.
Ach, mój smutku, ma żałości, nie mam dziś żadnej pewności. Gdzie na nocleg dusza stanie, gdy się z ciałem mem rozstanie? Młodość w rozkoszy strawiłem, o duszę się nie martwiłem. Gdy mam umrzeć, teraz stękam i o duszę mą się lękam. Dziadki z matką lamentują i o duszę mą płakują. Ku mieniu się przybliżają, bracia o mnie nic nie dbają. Eja, eja, duszo miła, czas byś się już rozbudziła. Nie masz wierniejszego sobie, dobrze uczyń sama sobie. Moje ciało tak działało, że o duszę nic nie dbało. Wyszłaś biedna dusza z ciała, bo się dość naturbowała.
Zdradliwie mi świat rokował, bym tu długo nie biedował. Ale wczoraj nie przestrzegał, bym dziś końca już dobiegał. Gdzie robota, gdzie zapłata, com zarobił przez te lata? Talary chciwie zbierałem, w rozpuście się tuż taplałem. I przez chciwość mą przeklętą, a nim zaznał, co to święto. Teraz ciało leżąc stęka, a dusza się cała lęka. Przyjaciół nabywać trzeba, by ci pomogli do nieba. Przeproś gniewnych, a dłużnika do jednego spłać feniga. W tej straszliwej śmierci nocy nikt mi nie jest na pomocy. Ani przyjaciel takowy, by umrzeć za mnie gotowy. Moje ciało tak działało, że o duszę nic nie dbało. Wyszłaś biedna dusza z ciała, bo już się naturbowałaś. Wyszłaś biedna z dusza z ciała, bo się dość naturbowałaś.
Radek Łukasiewicz. Chcieliśmy Państwu bardzo podziękować, że Państwo są z nami dzisiaj. I na koniec zaśpiewamy jeden z naszych, znaczy pierwszy utwór, który graliśmy, znaczy drugi, więc jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Oj, jak fałszywe wszystko na tym nędznym świecie. Nie masz tu nic stałego, wszyscy o tym wiecie. Świat wiele obiecuje, rozkosze cukruje, a na koniec każdemu ciemny grób gotuje. I ja na sobie samej dziś tego doznałam. Oto z rodziną moją już się rozestałam. Bóg to wszystko tak zrządził, mądrze rozporządził i dotąd mi na świecie żyć tylko przesądził. Żyć tylko przesądził. Żegnam cię, mój małżonku, przejęty żałobą, już z boskiego rozkazu rozłączam się z tobą. Dziękuję ci z miłego towarzystwa twego, gdy się już stąd wynoszę do kraju wiecznego. Żegnam was, dziadki moje, z wami się rozstawam. Bogu was pod opiekę ojcowską oddawam. Na ojca pamiętajcie, Jezusa błagajcie i przykazania święte wierni zachowajcie. I przykazania święte wierni zachowajcie.
Ja może przedstawię do końca zespół, bo właściwie trzonem zespołu Polskie Znaki jest Janusz Zdunek i Jarosław Ważny. Tacy panowie w cieniu, ale bez nich by to się wszystko nie udało. O pięknych śpiewakach już Państwu wspominałem. Małgosia Sobczyk, Matylda Damięcka, najpierw panie Matylda Damięcka oczywiście, Marcin Januszkiewicz, wspaniały perkusista, Dimon, a ja się nazywam Radek. Bardzo dziękujemy.